Wy, mordy moje, Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z Epickiej Budowli. Na wstępie chciałem, żebyście dali łapkę w górę, jeżeli wam się w ogóle podoba ta seria oraz jeżeli byście chcieli, żeby te odcinki pojawiały się częściej. W sensie, że dwa razy w tygodniu, bo myślałem właśnie nad tym, żeby dwa razy w tygodniu wrzucać tę modyfikację dalej. Słuchajcie, zostało nam tyle budowli, zostało nam 17 budowli, także to będzie troszeczkę krótszy odcinek. Rozpoczynamy od razu. John 117 z Halo, wysoka wersja. O kurde. Wiecie co, strasznie podobna jest z wyglądu do poprzednika, zobaczmy sobie. No, wygląda bardzo podobnie, aczkolwiek nie przypominam sobie tej łapki na przykład. Coś tam... Tak, tu z tyłu tego też sobie nie przypominam, było takie jakby zwykłe, a tutaj coś jest chyba... Tu w ogóle jakiś śmieszny ten. A on ma tego, pada! Do Xboxa chyba. <laughs> A to fajne połączenie. Tutaj ma chyba karabin, tak? No, tu jest ta twarz, która była taka sama, ale ten karabin, znaczy ten pad to... <laughs> To mega wygląda. Dobra, zobaczmy sobie zaraz kolejną postać. Co my tutaj mamy? Lord of Terror Diablo. 2000 bloków? Dobra, zobaczymy te 2000 bloków. Odlecę sobie tak, żeby nie było widać. Dobra. Możemy budować. No jak to jest 2000 bloków, to ja jestem święty, nie? Dawaj mnie to. Dawaj mnie to. Ja pierdziu. W ogóle tak patrzę teraz sobie na głównej stronie, ile tutaj jest ludzie tego. O Boże. Ja nigdy nie skończę tej modyfikacji, nie? Ty co? No na pewno nie ma 2000 bloków. Tyle to się ładuje. Teraz się załadowało, dobra. Uwaga, patrzę. To nie jest 2000... To nie jest 2000 bloków! Dobrze, że odleciałem. Dobrze, że odleciałem. Ja pierdziu, Lord of Terror, Diablo. W Diablo grałem tylko w jedynkę i grałem tylko do drugiego aktu. Drugiego aktu chyba nawet nie przeszedłem. Ale widząc to, będę chciał sobie zagrać jeszcze raz, nie? Ja pierdziu, patrzcie na te oczy. Świetnie to jest zrobione. Po prostu świetnie. Czekaj. <laughs> Ho, jakiś ślipia. Dobra.
Rozejrzyjmy się jeszcze tutaj wokół tej postaci. Tu widzicie, wszystko jest zbudowane z bedrocka oraz bloku netheru. Tutaj tył widzę sandstone, tak? Dobrze widzę? Dobrze widzę. I nether brick. No taki bardzo piekielny wygląd, jakby nie patrzeć. W ogóle tutaj z tylnych kolan jakieś szpony wychodzące, masakra jakaś. I ten ogon jeszcze, to ja tego ogona nie zauważyłem w ogóle. Zobacz, jak równiutko ułożone wszystkie te. Masakra. To jest 2000 bloków. Ja bym radził tutaj, żeby sobie zmienili trochę. Może wiecie, co sobie dam tutaj? Tych. Czekaj, man statue. To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Ja sobie odlecę trochę. Lucky Block, Machine Gun, Man Statue, Miku Hatsune, Planet Minecraft Logo, Quartz Statue i Quartz Statue 2. Dobra, i zobaczymy sobie w takim razie resztę tych budowli. Odleciałem już na taką odległość, że nic mnie nie powinno tu już zahaczyć. Lucky Block. Czy on tak wygląda? Taki zwykły bloczek, dobra. Mamy taki zwykły bloczek. Tylko czemu on jest tutaj? Tu ma dwa grubości, tu ma jeden. Tu ma jeden. Tak dziwnie wygląda. Bardzo fajnie ułożony jest ten cień z ciemniejszej wełny, tak? Z pomarańczowej względem tej białej. Bardzo fajnie to wygląda. No taki zwykły bloczek, no co tutaj dużo, dużo się nie będziemy nad nim modlić, nie? Od razu lecimy dalej. Co mamy? 558 bloków. Machine gun. Szybko zbudowany, proszę bardzo. O! Sympatyczny, prosty, tak? Karabin maszynowy. Możecie też taki sami sobie zbudować na tym, na Wertezie, jak będzie jakiś taki właśnie o karabin na przykład temat, to będziecie mogli taki zbudować. Potrzebujecie tylko do niego. Ja tak nie ustawiłem go na ziemi, tak położyłem po prostu bardziej w powietrzu, ale tak, to macie oczywiście tak schodki. Dużo schodków jest do użycia. Nie, nie jest dużo. Tutaj na dole jest bardzo mało, tutaj tylko z tymi półpłytkami będzie trochę zabawy, ale tu widzicie, jest akurat na magazynek, tak, tutaj są naboje jeszcze fajnie pokazane, jak frytki trochę przypalone z przodu, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Man Statue, dobra, tu jest 21 tysięcy bloków. Sprawdzimy sobie zaraz, jak jest faktycznie te 27 tysięcy bloków. Aha! To jest 27 tysięcy bloków, patrzcie. Nie, nie, cancel, cancel, czekaj, bo mnie tu jeszcze raz kliknęło. 55 bloków.
Jezu, ale oni trolują na tej stronie, nie? No 27, to może to jest pozycja jakaś czy coś, nie wiem sam w sumie już. Miku Hatsune, 43 tysiące tutaj jest napisane, sprawdźmy. I tutaj się zgadza. Oh shit! Oh shit! Oh, ja już się zakochałem. Jeszcze patrzcie, majtki widać, nie? Ja już się zakochałem. Jezu, z jakiego back side flipa wjeżdża. Ładne, diamentowe włosy. Ogonek. Tu w ogóle coś się stało chyba w rękę. Jaki fajny uśmiech. I te oczy animowe, ja nie mogę. Mikrofon, czy jakaś idolka to jest pewnie i tu jakiś porma. Nie wiem, nie oglądałem tego anime, przyznam się szczerze. Jeżeli ktoś wie, jakie to jest anime, to bym prosił o podanie tytułu. Już się zakochałem. Dobra, tu mamy 36 tysięcy bloków, także odlećmy sobie troszkę. Zostawmy panią Miku Hatsune z tyłu. Dobra, mam nadzieję, że już mnie nie ugryzie ani nic. I tu mamy 28 041 bloków. Zaraz sprawdzimy, czy się wszystko zgadza. No, ładuj się. Dobra, załadowane. Nie, tu jest mniej podane niż jest tutaj w tym na stronie. Mamy tutaj Ziemię, tak? Czyli planetę. Ładnie zrobiona ta planeta. No, tutaj jest Japonia. <laughs> Nie, tutaj jest... Nie, czekaj. Gdzie? Tutaj jest Japonia. To już Ameryka obok jest. Razem z Grenlandią, kurde. A tutaj mamy ten napis Planet Minecraft, bardzo fajnie wykonany za pomocą różnokolorowej wełny, aczkolwiek tutaj... A tutaj dirt został wykorzystany. Na początku myślałem, że to jest też jakiś rodzaj wełny, że jasno-brązowa, ciemnobrązowa, ale przypomniałem sobie, że jest tylko jeden kolor brązowej wełny. Mamy planetminecraft.com, bardzo fajnie to wygląda. Dobra, tutaj mamy jakąś kwarcową statuę. 337 bloków. No ja nie ufam, nie ufam. A nie, zgadza. Wow! Wow, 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 wow. Ale to jest skomplikowane, powiem wam. Zobaczcie, tu są same schodki tak naprawdę. Półpłytki i schodki. Tu jest mało tych bloków. Jak ten koń jest świetnie zrobiony. I tutaj gościu, jakiś taki rycerzyk czy coś takiego. Na tym kuniu. Nie no, to jest mega. To jest mega zrobione. Tu jest 124 bloki, zobaczmy sobie. Tak, faktycznie są 124 bloki.
Ty, tutaj też ten gościu, świetnie zrobiony. Tutaj też chyba ma ten Poki. To jest taki paluszek z anime. Jeden Poki, świetne są. Uwielbiam Poki. Dobra, tu mamy rewolwer, Shrek Gate, Small Warrior, Snowman, Stone Statue, Triplane, Tron i T-Rex. Ohohoho! To jeszcze nie koniec, słuchajcie, to jeszcze nie koniec! No rozpoczynamy drugi rzędzik, dobra, rewolwer. 91 bloków, wszystko się chyba zgadza. Tak? Zgadza się, 91 bloków, proszę bardzo. Mamy rewolwera, tutaj jest celownik, tu se patrzysz, taki se strzelasz i brz. No, tutaj mamy normalnie, jest miejsce na spust. Znaczy, w sensie, dobra, nieważne. <laughs> Tutaj mamy jakby ten magazynek, tak? Ten taki, który się wyciąga, wkłada się tam 6 nabojów i z powrotem się zaciąga do broni. Chyba że to to jest, nie wiem szczerze mówiąc, ale mi to bardziej to wygląda. Takie jako wyciągane, chociaż w sumie nie wiem, dobra. Shrek Gate, 641 bloków, no na pewno, już ja to znam. Dawaj mnie tu, może w tym miejscu. 636 bloków. Czyli zgadza się? Nie, mniej trochę. No. No. No nie urywa, no nie urywa, no. Zobaczę sobie tego. Small Warrior Statue 196. O, tutaj się zgadza. Proszę bardzo, zobaczmy. O proszę. O proszę, jaka statua. Fajnie wykonana. Co tutaj możemy zobaczyć? Są oczywiście półpłytki, jest wełna jasno, szara, szara, obsydian. Tu są chiselowe bloki stone'owe. Półpłytki, tutaj też wełna, schody, półpłytki, wełna, wełna, tutaj stone, tutaj też chiselowe. I tutaj z netheru jest płotek i tutaj jakaś maczuga, coś takiego. Snowman 432. Jakby ktoś chciał sobie nowy pomysł na bałwana, to proszę bardzo, tutaj ta modyfikacja też daje 303 bloki. Ile tutaj mówili? 432. Nie, tu jest mniej. Tu zobaczcie, że tu jest 3 poziomu na 3 na raz, 2, 3, 7. Tutaj macie 5 na 5, tu macie 3 na 3, jeden odstępu, taki cypek. Tutaj macie od razu prosty bałwanek do wykonania, no co tutaj się dużo modlić. O, 90 tysięcy bloków. Z tą staturę. Tu jest statura jakaś. Dobra, uwaga, odlatuję, bo to może być duże. Ten triplane mnie trochę też dziwi. Co my tutaj... Dobra, uwaga, sobie stanę. 89 tysięcy bloków. Prawie 90.
Ja pierdziu. Weź mnie to zbuduj. 90%, uwaga. Jest to. Ja pierdykam! To jest Atlas! Dobrze mówię? To jest Atlas? Że on ziemię niesie? Jezu, nie wiem czy nie, nie, to chyba on nie niesie. Mi się wydawało na początku, że to jest Atlas, że to jest ten gościu, który tak jakby nosił ziemię. Utrzymywał, ale to nie jest on. Chociaż czekaj. A nie, to jest chyba Atlas. To jest postać bodajże z greckiej albo z rzymskiej mitologii, gdzie jeszcze ludzie twierdzili, że ziemia jest płaska i on jest utrzymywana przez Atlasa, przez ogromnego właśnie takiego człowieka. Ale tylko mi się wydaje, nie jestem do końca pewien, czy to tak działa. Ale mega, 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 dobra. Ja sobie w takim razie, zostały nam trzy budowy, został nam ten triplane. Jezu. Ale to jest świetnie wykonane. Jestem pod olbrzymim, olbrzymim wrażeniem. Świetnie zrobiona budowla. Dobra, zobaczę ten triplane. Wow! Ho, ho, ho! To jest zajebiste. Jak będziecie mieli temat samolot, możecie zbudować coś takiego, patrzcie. Trochę ciężkie do wykonania, strasznie dużo roboty. Nie wiem, czy w 5 minut byście dali radę. Ale bez tych kolorowych może elementów i bez takiej po prostu, bez takiej wielkości, no świetne po prostu. Tu z bombką od razu, little boy. Kółka są, śmigiełko jest. Miejsce w środku jest, proszę bardzo. Te pierdziele, ja tu lecę normalnie. Proszę bardzo. Ja proszę tutaj. Masakra. Świetna sprawa, świetna sprawa. Został mi jeszcze tron 24. Oho, już widzę te 24 bloki. Chociaż może? Ty, faktycznie 24 bloki. Co to jest tronę? Aha, tak wygląda tron. Nie wiem, nie znam się. Zarobiony jestem, słuchajcie. Teraz przyszedł czas na ostatnią budowlę. Na Na T-Rexa. <laughs> O, T-Rex, właśnie tak się nazywa. Uwaga. Tu jest podane 165 tysięcy bloków. Jest! O ja pierdolę! Przepraszam.
Ale świetnie to wygląda! Obczajcie. Obczajcie to. Check this shit out, nie? Jest tylko po prostu powierzchnia zajęta 165 tysięcy bloków tak naprawdę. Chociaż, nie no, ja nie mogę! Że to jest Jurassic Park normalnie! Panie, co to jest? To jest ognicho chyba jakieś. Przynajmniej wygląda jak ognisko. Zrobione z różnych kolorów szkła. Świetnie wygląda. Tutaj co mamy? W ogóle te palmy zrobione. To nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. To wygląda jak ognisko. Tu jest jeden dinozaur. A to nie jest T-Rex. Tutaj jest jakaś ważka G. Tutaj jest jakaś druga ważka G. O, to jest T-Rex! Patrzcie! Zrobiony ze szkieletu! Tak naprawdę. No dobra, to jest 165 tysięcy bloków. Patrz, ty wygląda jakby mechanizm, jakby to był mechaniczny jakiś. Ja cię nie mogę! Aż śmieciary przeszły, nie? Jeszcze on ma tak delikatnie skręconą ten pysk. Ja jestem w środku T-Rexa. <laughs> Nie, nie mam pytań, po prostu nie mam pytań, słuchajcie. Coś niesamowitego, no. Coś niesamowitego. Ja już rozumiem te 165 tysięcy bloków teraz w tym momencie. No świetne, po prostu świetne to jest. Słuchajcie. Ja jestem naprawdę, naprawdę jak najbardziej zadowolony. Zobaczcie sobie teraz jeszcze raz tak z daleka. Coś niesamowitego. Mega sprawa, naprawdę. Dobra, słuchajcie, w kolejnym odcinku zajmiemy się teraz działem sci-fi, tak, czyli science fiction. Mamy tego tutaj, czekajcie, tu jest Fury Clash Imperial Flying Star Wars. To mamy tego takie dwie strony w sumie. Także też trochę odcinków będzie teraz ze Star Warsów i ogólnie tych wszystkich tych science fiction rzeczy. Także co, mordy moje serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podoba wszystkie instrukcje. Oczywiście macie w opisie, ja muszę to szybko wrzucać, bo jest godzina, żeby was nie skłamać, 10:12 tego samego dnia, także ja to nagrałem 20 minut temu, jak to oglądacie, o ile dobrze się zdążyło wszystko wrzucić i wszystko zrobić. Także ja się z wami żegnam. Widzimy się, napiszcie mi w komentarzu, jaka była wasza ulubiona budowla, co wam się najbardziej podobało i czy chcecie częściej odcinki z tej modyfikacji. Ja się z wami żegnam, do następnego i trzymajcie się, yo!